Dzisiaj 19 dzień kwietnia. Witam Was serdecznie, pozdrawiam i zapraszam do wspólnej modlitwy fragmentem z Jana 3, wersety od 16 do 21. Jest to kontynuacja rozmowy Jezusa z Nikodemem. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do Nikodema: tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Albowiem Bóg nie posłał swego Syna na świat po to, aby świat potępił, ale po to, by świat był przez Niego, został przez Niego zbawiony. Kto wierzy w Niego, nie podlega potępieniu, a kto nie wierzy, już został potępiony, bo nie uwierzył w imię jednorodzonego Syna Bożego. A sąd polega na tym, że światło przyszło na świat, lecz ludzie bardziej umiłowali ciemność, aniżeli światło, bo złe były ich uczynki. Każdy bowiem, kto źle czyni, nienawidzi światła i nie zbliża się do światła, aby jego uczynki nie zostały ujawnione. Kto spełnia wymagania prawdy, zbliża się do światła, aby się okazało, że jego uczynki zostały dokonane w Bogu. Oto słowo Pańskie. Dwa akapity. Jeden akapit dotyczy tych najpiękniejszych słów w Biblii chyba. Tak bowiem Bóg umiłował świat. A drugi akapit mówi o tym kontraście pomiędzy ludźmi światłości i ludźmi ciemności. W zasadzie kluczowe zdanie tutaj brzmi: sąd polega na tym, że światło przyszło na świat, lecz ludzie bardziej umiłowali ciemność aniżeli światło, bo złe były ich uczynki. I wcześniej, kto wierzy w niego, nie podlega potępieniu, a kto nie wierzy, już został potępiony. Ludzie sami sobie gotują ten los. W przestrzeni duchowej, jeżeli w coś wchodzimy, musimy ponieść tego konsekwencje. I jeżeli wybieramy złe uczynki, wchodzimy coraz bardziej w ciemność i Ta ciemność powoduje w nas, że nie chcemy, aby to zostało ujawnione, aby nasze uczynki złe były ujawnione. A jeżeli wchodzimy w światłość, to duchowym celem jest to, aby to światło było widoczne też dla innych. Oczywiście nie ulega wątpliwości, że powinniśmy wybierać tę światłość, chodzenie w światłości, bycie świadkiem światła, Bożego światła w nas. Łaska jest ta sama dla wszystkich. Jezus przychodzący na ten świat, wcielający się, umierający za nas na krzyżu, dający nam nowe życie i człowiek w wolnej woli darmo danej od Boga ma prawo wybrać i może wybrać. Idę w stronę ciemności, idę w stronę światła. I ten fragment idzie mi bardzo też do tego z powtórzonego prawa, że kładę przed tobą życie i śmierć, błogosławieństwo i przekleństwo. Wybieraj. I zaraz później wybieraj więc życie, aby ci się dobrze powodziło. Parafrazuję. I właśnie okres paschalny, w którym jesteśmy, on nas zaprasza do tego, by chodzić w światłości Pana. Zawsze mnie dotyka ten wchodzący do kościoła paschał. Jak idę w procesji za paschałem w służbie liturgicznej, to czuję się naprawdę, jakbym był członkiem narodu wybranego i idę za płomieniem ognia. I jest to przejmujący widok, kiedy idziesz tak w procesji za paschałem. Z jednej strony masz skojarzenie z tym narodem wybranym, że prowadzi cię Bóg, ale to ma mi zostać na cały rok. I kiedy uczestniczymy w Wigilii Paschalnej, ale kiedy też widzę paschał rozświetlony w czasie 50 dni aż do Pięćdziesiątnicy przy ołtarzu, w widocznym miejscu, robi mi się tak ciepło na sercu. Bo widzę, że jestem zaproszony do bycia w światłości i ten płomień ognia na paschale przypomina mi, że mam właśnie iść za Bogiem, za Jezusem zmartwychwstałym, który daje mi światło, daje mi światłość. Myślę sobie jeszcze, że tak naprawdę To jest coś bardzo pięknego, że ktoś, kto przebywa w świetle, widać to po jego twarzy, nie? Że zobaczcie na przykład, mówiłem to chyba w jakimś filmiku już kiedyś, że mają tak na przykład siostry w zakonach klauzurowych. Jak spotykasz się z nimi przez kratę w rozmównicy, to ich oczy promieniują. Po prostu widać to w ich oczach, że spotykają się z Bogiem. Widzą oczami serca. I kiedy ty, to nie dotyczy też tylko i wyłącznie sióstr klauzurowych, możesz również, kiedy przemawiasz z drugim człowiekiem, możesz mieć takie ogniki w oczach, kiedy spotykasz się z Jezusem. Tylko pytanie, czy właściwie poświęcasz czas, nie, na to spotkanie z Jezusem. Czy chodzisz w Jego świetle? Czy chodzisz w Jego świetle? Czy zbliżasz się do światła, aby okazało się, że uczynki zostały dokonane w Bogu? I pytanie kolejne rodzące się z tego rozważania, czy w takim razie moja modlitwa, moje zbliżanie się do światła, do Jezusa, który jest światłością świata, powoduje, że ja staję się światłem dla świata. Jezus mówi, wy jesteście światłem świata, solą ziemi, ale On mówi o sobie też, że jest światłością świata. Ciekawe, że to określenie, które Jezus adresuje w stosunku do siebie, stosuje również do nas. Wy jesteście światłem, wy jesteście solą ziemi, wy jesteście światłem świata. Ale w innym fragmencie Pisma mówi, że ja jestem światłością świata. Kto idzie za mną, nie będzie chodził w ciemności, lecz będzie miał światło życia. No i teraz pytanie, czy moja modlitwa karmi moją miłość w stosunku do Boga bliźniego? Czy moje uczynki przez moją modlitwę będą dokonywane coraz bardziej w Bogu? Myślę, że to jest dobre pytanie z tej Ewangelii, z tego rozważania. Czy wyglądam na człowieka zbawionego? Już to zadawaliśmy sobie to pytanie. No bo jest mowa o tym, że świat został przez Jezusa zbawiony. I teraz co ja z tym robię? Czyli jeszcze raz. Tak bowiem Bóg umiłował świat, że zesłał swojego Syna, abyśmy mieli zbawienie. I drugi akapit tej Ewangelii. Możesz przyjąć zbawienie albo po prostu odrzucić to zbawienie. I jeżeli idziesz drogą światłości, oczywiście możesz się na niej potknąć, ale znowu wybieram zbawienie. Wracam do Ewangelii o zbawieniu, do dobrej nowiny o ratunku w Chrystusie.
I dzisiaj, kiedy czytamy ten bardzo ważny zresztą fragment rozmowy Jezusa z Nikodemem, prośmy Ducha Świętego, żeby było po nas widać, że wybieramy każdego dnia Chrystusa i żebyśmy się tak zbliżali do światła, żeby było po nas widać, że emanujemy tą światłością. Żeby było widać, że jesteśmy zakochani w Bogu. Duchu Święty, proszę Cię dla każdego z nas tutaj o taką ufność w stosunku do Jezusa, abyśmy spotykając się z Nim, przechodzili tymi promieniami światłości, aby było widać po nas, że nie tylko świecimy blaskiem Chrystusa, odbijamy Jego światło, ale jesteśmy zakochani w Nim. Przyjdź, Duchu Święty, i przemieniaj nasze wnętrze. Przemieniaj nas, abyśmy z ciemności przechodzili coraz bardziej do światła. A jeżeli wybieramy drogę właśnie światłości, to nawet jeżeli upadniemy, to żebyśmy zawsze wchodzili w Twoją światłość. Wracali na drogę światłości. Zawsze. Amen. Dajcie lajka, subskrybujcie kanał. Dziękuję za wasz każdy komentarz, za modlitwę za naszą społeczność tutaj YouTube'ową. Dziękuję za każdą ofiarę na zrzutkę. Link znajdziecie do zrzutki w opisie tego filmu. Zbieramy na nowe akcesoria muzyczne, sprzęty, mikrofony, czy też stojaki, różne rzeczy takie, które pomagają w uwielbieniach i prowadzeniu tych uwielbień. To przede wszystkim na to jest przeznaczone, są te ofiary. No i tyle. Dzięki, że jesteście. Dobrego, błogosławionego dnia, pięknej środy. Jeżeli będzie taka możliwość, to dzisiaj będzie też transmisja na moim YouTubie około godziny 19 uwielbienia. Mam warsztaty i uwielbienie w Stegnie, więc zapraszam do tego, by śledzić, ale nade wszystko się tym pomodlić. Z Panem Bogiem.